Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a przed Państwem dzisiaj e-sportowy odcinek na temat Mid-Season Invitational, w skrócie M S I, czyli turniej tak zwany potocznie mniejszymi Worldsami po prostu, gdzie jest zaproszonych dwanaście drużyn, po dwie drużyny najlepsze z głównych regionów i cztery drużyny z tych mniejszych regionów również będą walczyć w fazie play-in, żeby dostać się do głównego turnieju. Cały turniej startuje pierwszego maja i potrwa do dziewiętnastego maja. No i jak zawsze robię odcinek, gdzie przybliżam po prostu drużyny, moje przewidywania i ogólnie wszystko, żebyście wiedzieli, co i jak się dzieje. I oczywiście wszystko to można oglądać u mnie na Twitch T V slash nervarien w godzinach takich jak macie tutaj, czyli faza play-in od dziesiątej rano. Ogólnie na początku mamy dwie B O trójki przez pierwsze pięć dni, następnie od siódmego mamy po jednej B O piątce i w jeden weekend jedenastego i dwunastego mamy dwie B O piątki. Tak to wygląda, wszystko godziny poranne, grają to w Chinach i będzie super. I jak coś, jeśli ktoś nie będzie mógł oglądać na żywo, wszystkie serie, które będą grane, będą później też u mnie na YouTubie w formacie skrótu, jak coś. Także jeśli nie możecie oglądać na żywo, będzie sobie można to po prostu nadrobić. Zostawcie kciuka, zostawcie suba, życzę miłego oglądania i oczywiście, jak zawsze, partnerem odcinka jest S T S. Dla ludzi, którzy mają skończone osiemnaście lat. Jeśli nie macie jeszcze konta na S T S-ie, to możecie sobie założyć je z kodem NERVARIEN przy rejestracji i dzięki temu dostaniecie cztery bonusy. Po pierwsze, pierwszy bonus to, że za pierwszą wpłatę możecie zyskać maksymalnie sto złotych, drugą dwieście złotych i trzecią trzysta złotych na konto bonusowe. Druga sprawa to pierwszy kupon, który puścicie i nie wejdzie, to w razie czego zwracają do stu złotych. Do tego jeszcze zagraj sześć kuponów, które spełnią warunki określone w zakładce zadaniami, aby odebrać łącznie sześćdziesiąt złotych dodatkowego bonusu. I czwarta akcja to jest to, że można odebrać dwieście złotych bonusu za poprawne wytypowanie zwycięzcy dowolnej serii w trakcie całego turnieju. Wszystko macie w opisie tego filmu, jeśli chodzi o te wszystkie bonusy. Także sprawdzajcie, jest to dla ludzi, którzy nie mają jeszcze konta. Także jeśli wy macie konto, to ewentualnie dajcie znać znajomemu albo znajomej, że jest taka opcja i na M S I można sobie jakiś kuponik obstawić. Lecimy do turnieju. Po pierwsze mamy tą fazę play-in, gdzie będzie grało osiem drużyn, czyli tutaj stage pierwszy. Mamy też stage drugi, gdzie już są cztery drużyny, czyli najlepsze drużyny z Korei, Chin, Europy oraz Ameryki. Najpierw mamy tutaj tą fazę i z tej fazy, z tych ośmiu drużyn wychodzą tylko cztery. No cztery drużyny z Korei, Chin, Europy i Ameryki, które są tymi głównymi regionami i raczej są faworytami wyjścia, aczkolwiek zawsze się może wydarzyć jakieś zaskoczenie. Aczkolwiek rok temu żadnego zaskoczenia nie było i domyślam się, że w tym roku też nie będzie, ale zobaczymy. Następnie mamy właśnie P C S, czyli tutaj panów z Tajwanu, mamy z Wietnamu, mamy Latino Ameryka, Argentyna, Chile i mamy do tego Brazylię z dodatkiem Koreańczyków. Tak to wygląda. No i przewidywania i jakieś przybliżenie szybkie. No, jeśli chodzi o P S G, To jest drużyna, która no, miała dość sporo do udowodnienia, sporo do przejścia, bo teraz po, po zmianach Japonii już nie ma jakby na M S I, jakby Japonia zawsze miała slota na M S I, od zeszłego roku już to zmienili i teraz właśnie z Tajwanem musi walczyć o dostanie się tutaj, no i niestety Japonia się nie dostała i widzicie, był tutaj Evi w finale, który grał w tamtym roku w Heretic z Jankosem, no niestety Evi się nie dostał. Niestety, także wchodzi Tajwan, no i P S G to jest taka drużyna, która uważam, że no jest całkiem niezła, muszę przyznać, i mogą trochę tutaj powalczyć, mogą trochę namieszać, ale no grupa no trochę trudna się trafiła, ale wiadomo, no na M S I nie ma żadnych łatwych grup i żadnych łatwych drużyn po prostu do pokonania, ale myślę, że mogą coś tutaj powalczyć. Następnie mamy GAM Esports, czyli Wietnam. No jeśli oglądacie rozgrywki esportowe, no to na pewno GAM Esports kojarzycie. Jedyny mankament Wietnamu w tym roku to jest to, że był taki jeden problem, no była tam niezła chryja i ogólnie też dwie osoby z GAM Esports zostały bana i nie mogą już tam uczestniczyć, to będzie midlaner i A D carry wszedł tutaj nowy, więc są też po zmianach, no i ogólnie Wietnam, no, no dziwna strasznie sytuacja z nimi, zobaczymy, jak to będzie na następny sezon wyglądać, ale no źle się tam po prostu dzieje, ale Lewi, możecie go kojarzyć oczywiście, legendarny gościu wietnamski, zobaczymy, czy coś namieszają, ale nie oszukujmy się, będzie ciężko. Następnie mamy Latina America, Estral Esports, drużyna, której przyznam szczerze, nie, nie, nawet nie oglądałem e, tych meczyków, ale no ty, tylko widziałem, że ten Jose Dodo jest całkiem niezły, niby, ale dla mnie duży pytajnik, ale też no jak patrzysz na, na tę grupę tutaj, no to T jeden, FlyQuest, P S G, jakby nawet nie czułem sensu oglądania finału i tego, jak oni grają, no bo no szanujmy się po prostu, nie? Brazylia, tutaj finał obejrzałem, jak to wyglądało i wyglądało to ciekawie. Ogólnie jakby oglądalność Brazylii jest przepotężna, zadziwiająca i przebija nawet Amerykę. No i jest hype na nich, aczkolwiek jeśli chodzi o poziom taki sportowy grania, no nie jest to jakieś wybitne, nie będę ukrywał, ale fajnie się ich ogląda, ale znowu jest ta faza play-in, gdzie no będzie po prostu ciężko. Także to są te cztery drużyny, które no raczej spisuję na straty. Jedyna drużyna, która może zaskoczyć, to jest moim zdaniem P S G. Są nieźli, naprawdę, ale tutaj pozostałe trzy drużyny raczej szans żadnych nie widzę. Z drużyn, które mamy tutaj, no to oczywiście mamy T jeden, które przegrało w finale na Gen G. Raz jeszcze powtórzę, jeśli ktoś nie widział finału koreańskiego, naprawdę polecam powtórzyć. Ogólnie rekordowa oglądalność, dwa przecinek sześć miliona ludzi oglądało to na żywo, więc jeśli wy nie oglądacie tego na żywo, obejrzyjcie sobie chociaż powtórkę. U mnie na kanale jest jedna z najlepszych bo piątek ever. Także naprawdę zobaczcie sobie to. No i T jeden oczywiście mistrzowie świata z zeszłego sezonu, ale teraz trochę gorzej wyglądają, uważam, ale T jeden na tych wszystkich turniejach, internationalach potrafi zaskoczyć, tak samo zresztą jak zaskoczyli w zeszłym sezonie, jak pokonali wszystkie drużyny chińskie, prawda? Aczkolwiek teraz cały turniej dzieje się w Chinach, więc zobaczymy, że T jeden będzie w stanie powtórzyć to na ich terenie. Dalej mamy Top Esports, bo zrobiłem sobie tier listę, jeśli ktoś nie widział mojej tier listy, to polecam oczywiście sobie zobaczyć, że ludzie trochę mówią, że mnie pogrzało, że Top Esports dałem tak nisko.
No ja mam takie wrażenie, że czuję, że G dwa jest w stanie coś tutaj na nich zagrać i zostaję przy tym, choć jestem w stanie też zrozumieć, czemu uważacie, że to może być jakieś przesadzone, ale ja wierzę. Top Esports ogólnie bardzo mocno też drużyna, i ogólnie jakby top trzy, top cztery Chin, potężne, ale no po prostu na tle Bilibili Gaming we finale troszkę wypadali blado, ale i tak no będą naprawdę mocnym kontenderem i też tutaj jest fajna historia właśnie, że T E S i Fnatic spotyka się ponownie po paru latach, gdzie Top Esports wyeliminowało Fnatic po reverse sweepie na Mistrzostwach Świata parę lat temu, także będzie ciekawie. No i właśnie Fnatic nam zostaje na miejscu drugim. No jeśli chodzi o Fnatic, no to no w finale i ogólnie ta faza playoffowa europejska, dość dzikie granie, muszę przyznać. Fnatic tam miało miejsce, ale no liczę na to, że tym swoim dzikim stylem coś zdołają namieszać na, na, na tym M S I, aczkolwiek no obawiam się, że będzie ciężko, po prostu. Ale będą trzymane kciuki oczywiście za Europę i za Fnatic i za G dwa, ale no będzie bardzo ciężkawo. I mamy też FlyQuest, gdzie mamy jedynego Polaka, Rodaka, Inspireda i to właśnie on będzie otwierał cały turniej pierwszego maja o dziesiątej rano na P S G. Także zapraszam oczywiście na streamy do kibicowania. No i FlyQuest, drużyna, która raczej większość ludzi mówiła, że to będzie drużyna, która będzie wygrywała Amerykę. No ale w finale zdarzył się incydent ciekawy, no i niestety przegrali trzy do jednego, także miejmy nadzieję, że wyciągną wnioski i tym razem na M S I będzie lepiej. Oglądałem właśnie wywiad z Bwipo, gdzie mówił, że no troszkę odwalili kaszanę w tym finale, ale na M S I przygotowują się potężnie i już takiej lipy nie będzie. Jedyny mankament, jaki widzę we FlyQuest, no to jest ten bot lane, gdzie mamy dwóch niedoświadczonych za bardzo zawodników. Masu to jest jego pierwszy rok grania, Busio gra półtorej roku, więc takie dość świeże osoby na scenie. No i jak zestawisz ich z wszystkimi botlane'ami, takimi jak tutaj, no, znaczy, no tutaj może nie aż tak bardzo, to no będzie ciężko, po prostu będzie ciężko, ale też kciuki trzymane oczywiście za Polaka, Rodaka, Inspireda. Z głównych drużyn mamy Gen G, które już tutaj w tej głównej fazie będzie grało jak coś. Jeszcze nie ma tego rozstawienia, no bo najpierw musi faza play-in się odbyć. No i Gen G, drużyna, która cztery razy już wygrała Koreę z rzędu, ale no jeśli chodzi o M S I czy o Worldsy, no to zazwyczaj niestety, ale nie wychodzą im te turnieje. Czy to będzie w końcu turniej, który im wyjdzie? No nie obraziłbym się, gdyby w końcu coś Chovy udało mu się osiągnąć. Ogólnie Chovy uważam, że w tym roku, na ten moment, jest najlepszym midlanerem na świecie. Bez żartów, naprawdę ten gościu jest mega dobry. Jeśli będziecie oglądać mecze, zwróćcie uwagę na tego chłopaka. To jest, mam nadzieję, jego rok i rok Gen G. Wiecie, znacie mnie, ja jestem fanem T jeden i tak, więc będą trzymane kciuki, ale myślę, że Gen G, kurczę, to może być ten turniej, po prostu. Wymienili tutaj y, topa i dżunglę i to fajne wzmocnienia zrobili. Jeśli teraz nie wygrają tego M S I, no to, to się zdziwię. Ale, no właśnie, jeśli miałbym się zdziwić, kto by miał wygrać, no to właśnie jest Bilibili Gaming, drużyna, która, no, wygląda bardzo przerażająco. Tutaj jest trochę taki vibik jak J D G z zeszłego roku, tak samo jak J D G w tamtym roku chciało zrobić Golden Road, czyli wygrać dwa razy Chiny, M S I i Worldsy. No niestety nie udało się, bo w półfinałach Worldsów przegrali na T jeden.
Tak, Bilibili, Bin, widziałem wywiad z nim, że im się uda. Także wierzą w to, że wygrają M S I. No i ogólnie Gen G kontra Bilibili Gaming to będzie mocne starcie, jak już do tego dojdzie. Jeśli nie macie za bardzo czasu, to jeśli będzie taki mecz, to to trzeba obejrzeć na żywo po prostu. No to będzie, uff, to będzie piękne po prostu. Także Bilibili Gaming, bardzo mocna drużyna. Moim zdaniem faworyci do wygrania całego turnieju. Ewentualnie Gen G. Aczkolwiek wiecie, turnieje rządzą się swoimi prawami i tam wszystko się może po prostu wydarzyć. Mamy też G dwa Esports oczywiście, naszą dumę europejską, która no niestety na ostatnich Worldsach troszkę się wylała. Trochę wstyd nam przynieśli, no bo przegrali na Amerykę. Więc miejmy nadzieję, że tym razem się to nie powtórzy i że tym razem powalczą solidnie. Widziałem wywiad z Mikyxem u Yamato Canona, polecam sobie też obejrzeć jak coś, który mówił, że no bez przesady. Tym razem się to nie wydarzy. Jajek tak samo w wywiadzie po wygraniu Leca też mówił to samo, że tym razem na Amerykę na pewno nie przegramy. Także jeśli przegrają, to totalna beka z nich i już ich nie lubimy. Ale wiadomo, Caps, bardzo dobry sezon gra. Rok temu na M S I G dwa trochę słabizna była i ogólnie zeszły rok dla Capsa uważam, że był bardzo średni, a teraz mam wrażenie, że Caps znowu wrócił do formy. No trzymam kciuki mocno za G dwa, ale no w zestawieniu na Bilibili czy na Gen G będzie bardzo ciężko. Liquid, drużyna złożona z trzech Koreańczyków, aczkolwiek on też ma koreańskie korzenie. No i jedynie A P A, amerykański midlaner, którzy no zaskoczyli w tym finale. Raczej też przed startem całej Ameryki nie stawiało się ich za faworytów, a nawet nie stawiało się ich za top dwa Ameryki, bo jeszcze tam było Cloud nine, które troszkę się wylało niestety, zajęli trzecie miejsce. No i Team Liquid wygrało ten sezon. Duże zaskoczenie, ale no trzeba przyznać, że potrafią swoje grać. Zawsze jest jakaś taka narracja, że no Ameryka jest średnia. Patrząc po ostatnich Worldsach, no myślę, że Europa i Ameryka dość mocno się zbliżyły. Także tutaj myślę, że Europa z Ameryką będą grała swoją grę i swoje tam mm, będą mieli zatargi, a właśnie Chiny i Korea są troszkę level wyżej od nas, ale miejmy nadzieję, że coś tam się uda nam powalczyć. Zwłaszcza patrzę na G dwa. Jeśli ktoś ma powalczyć, no to będzie to G dwa, chyba że Fnatic tym swoim dzikim stylem coś będzie, będzie w stanie namieszać. Przejdziemy sobie przez fazę play-in, raczej tak na szybko, no bo tutaj, tak jak wam mówię, no raczej tutaj te cztery drużyny po prostu wychodzą. Także jak ja to widzę, jak ja to przewiduję, całą drabinkę od razu polecę i też pewnie następny odcinek jak zrobię, no to zrobię już po fazie play-in, jak już będzie te osiem drużyn, to sobie coś tam więcej pogadamy. Moje przewidywania. T jeden wygrywa na Estral Esports bez żadnego problemu. Następnie mamy FlyQuest na P S G i to jest jedyna seria, która uważam, że będzie bardzo bliska, ale mam nadzieję, że FlyQuest to wygrywa, więc tutaj następnie T jeden na FlyQuest, T jeden wygrywa. W Losers Brackecie będziemy mieli P S G na Estral, P S G wygrywa to i będziemy mieli FlyQuest na P S G o kwalifikacje. No i mam nadzieję, że FlyQuest to wygrywa, ale No boję się, trochę się boję. P S G uważam, że naprawdę jest y, solidną drużyną i troszkę się trzeba będzie tam mm, FlyQuest napocić, tak myślę. No ale uważam, że FlyQuest i T jeden stąd wychodzi. Ewentualnym zaskoczeniem może być to, że P S G zaskoczy, ale mam nadzieję, że nie. Dalej, grupa B, mamy T E S, czyli Top Esports kontra Loud, Brazylia kontra Chiny. No i tutaj wiadomo, że Top Esports spokojnie sobie to wygrywa. Fnatic na Wietnam, na G A M Esports oczywiście Fnatic też powinno sobie to spokojnie wygrać, aczkolwiek widzę świat, w którym G A M Esports, czyli Gigabyte Marines, może trochę zaskoczyć, może trochę się poszarpać, yy, bo oni zawsze też mieli taki styl grania bardzo dziki. No i Fnatic też ostatnio dziko gra, więc to może być ogólnie fajna seria. Taka wiecie, dość sporo mordobicia, dużo killi, będzie ciekawie, także polecam sobie to obejrzeć. No ale myślę, że Fnatic wygrywa, no i później Top Esports na Fnatic. No myślę, że Top Esports to wygrywa i tak. A później tutaj Loud będzie grało na G A M Esports. I wydaje mi się, że Brazylia tutaj to wygrywa. I później będzie Fnatic na Brazylię i mam nadzieję, że Fnatic to spokojnie wygra. Takie są moje przewidywania na play-iny. Czy tak się sprawdzi? Mam nadzieję i myślę, że większość ludzi też powinno myśleć, że tak się wydarzy. Tak to widzę. Zróbmy sobie jeszcze becika na S T S-ie. No dobra, wchodzimy w zakładkę eSports, League of Legends, M S I i mamy tutaj te cztery, cztery meczyki, aczkolwiek pamiętajcie, że wszystkie te mecze tutaj, wszystkie te serie będą na S T S-ie, także śledźcie sobie te wszystkie kursy, no bo te pierwsze cztery y, serie raczej wszyscy to wiedzą, jakie są przewidywania, ale zwróćcie też uwagę na fakt, że można od razu też zwycięzcę sobie wytypować. Bilibili albo Gen G za trzy pięćdziesiąt, kurs niezłe. M S I finalista, tutaj Gen G albo Bilibili Gaming w finale dwa zero, to aż głupio nie wziąć, szczerze powiedziawszy. I tak samo M S I region zwycięzcy, L C K albo L P L, albo ewentualnie L E C dwanaście zero. Ciekawe, no ale raczej właśnie L C K czy L P L i to dwa dziesięć L P L, zastanowiłbym się nad tym, zasugerowałbym to. I tutaj no jeden zero jeden, jeden zero pięć, jeden zero jeden i tutaj FlyQuest kontra P S G Talon, mm, jedna seria, która jest taka bardzo bliska i co ciekawe, to w P S G jest faworytem dla S T S-u, ale ja stwierdzam fakt, że zrobimy sobie beta takiego FlyQuest. Damy oczywiście tutaj te pewniaczki, czyli T jeden, damy Fnatic, aczkolwiek to G A M Esports, y, zastanowiłbym się nad rzuceniem jakiejś takiej dyszki, coś takiego, żeby, y, żeby sobie poddymić. No mamy kurs dwa zero jeden całkowity z tej pierwszej puli, co nie jest jakimś takim świetnym kursem, no ale no nie oszukujmy się, no nie ma tutaj e, za bardzo fajerwerków po prostu. Ale chciałem sobie tak poddymić, że dam na FlyQuest i damy stówkę. Po prostu. Damy stówkę, bo Polak rodak gra i żeby się po prostu lepiej kibicowało Polakowi, rodakowi, daję stówkę, Inspired, ufam tobie.
Tak to daje. I tak jak mówiłem, no pierwsze te cztery mecze, no raczej faworyci są znani, także te kursy no nie są jakieś super, ale mm, śledźcie sobie później te, te meczyki, no bo w czy te losers brackety, czy też winners brackety będą, myślę, kursy ciekawe. I tutaj najbardziej mi ten właśnie finalista Bilibili dwa zero zero, mam wrażenie, że dość taki pewniaczkowy tak naprawdę kursik. Ewentualnie można od razu zwycięzcy za trzy pięćdziesiąt kurs, też się to można zainteresować, albo ten region zwycięzcy L P L czy L C K. To jest fajna sprawa, mm, którą można sobie, mm, wykorzystać. Tyle, mili Państwo. Pamiętajcie o promocji powitalnej, żeby ją wykorzystać. Jeśli nie macie jeszcze konta, pamiętajcie, oczywiście plus osiemnaście i tyle. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie, jakie są wasze przewidywania co do M S I, która drużyna waszym zdaniem wygra, albo jaki region wygra, i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam do komentarzy, porozmawiajmy o M S I i widzimy się, mam nadzieję, na żywo lub ewentualnie później na YouTubie będziecie oglądać skróty. Tyle, dziękuję pięknie, do zobaczenia na streamach.